Nie, dzisiaj raczej nie.
Co jest? No chodź. Chodź, nie bój się. Nie bój się. Czekaj. Dam ci smaczka. No chodź. Chodź. Nie bój się. No chodź. Chodź. Dobry piesek, dobry, dobry. Chodź, nie bój się. Nie bój się. Chodź, dobry. Idziemy? Chodź. Grzeczny piesek. No nie bój się, nie bój się, nie bój się. No chodź, chodź, chodź. Grzeczny piesek, grzeczny, tak, grzeczny.
Precel! Precel! Precelku, chodź! No chodź, chodź. On naprawdę jest bardzo sympatyczny, tylko dzisiaj jakiś taki wycofany. Chodź, chodź.
A jakieś inne możemy zobaczyć?
Tak, oczywiście. Chodźmy.
O, czekaj, czekaj tutaj. Okej, dobry pies.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Gdzie magazyn? Mam tam ściany pomalować.
Wie pan co, ja tam właśnie idę, mam klucz ze sobą, także zapraszam.
Pomogę.
O, dziękuję panu bardzo. Także to tutaj, proszę. Precel. Chodź, pójdziemy na spacer. No chodź. Znowu nic nie zjadłeś? No chodź. Precel. No chodź.
No.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak pan to zrobił?
Co zrobiłem?
Precel pierwszy raz wyszedł z klatki bez najmniejszego oporu, tylko kiedy pana zobaczył.
Mogę go pogłaskać?
Tak, tak, proszę, oczywiście.
Hej.
No, chodź, Precel. Pójdziemy na spacer. No, a teraz pan będzie musiał iść z nami. Zapraszamy.
Dobrze, właśnie mam przerwę.
Chodź, Precel. Hektor na przykład już 2 razy był brany i oddawany. Najpierw okazało się, że dziecko ma alergię, a potem, że karma jest za droga.
Smutne.
Tak, a szczególnie to, że pies nie powie ci, co czuje w danym momencie i po prostu nie ma okazji, żeby się wygadać. A ty miałeś jakieś zwierzę w domu?
Tak, miałem kiedyś psa.
Wiesz co? Precel bardzo cię polubił. Psy ogólnie wyczuwają dobrych ludzi.
Dobrych?
No tak, przecież pomogłeś mi wcześniej z tymi paczkami. Psy to bardzo mądre zwierzęta.
Hej.
Przepraszam. No, mądre zwierzę.